Głośne syreny i blask świateł. Tak mieszkańcy Dobrodzienia powitali nowy wóz bojowy dla lokalnej jednostki OSP.
Jest to samochód z napędem 4x4, bardzo dobrze sobie poradzi w terenie. Jest to samochód, który będzie u nas głównie wyjeżdżał do pożarów. Znajdują się na nim pompy, armatura wodna.
Nowoczesny wóz znalazł swój dom w świeżo wyremontowanej i zmodernizowanej remizie. To miejsce, w którym tradycja spotyka się z nowoczesnością, a gotowość do niesienia pomocy ma teraz jeszcze solidniejsze zaplecze.
Naczekaliśmy się troszeczkę na ten samochód i tak się świetnie składa, że również w tym miesiącu będziemy mieli otwarcie nowo wyremontowanej remizy. Także dwie uroczystości w jednym. Druhowie, którzy dzisiaj i druhny, którzy przyjadą dzisiaj do nas, żeby razem z nami świętować ten moment, będą mieli też okazję zobaczyć, no także tak powiem troszeczkę wcześniej, jak ta nasza remizja wygląda.
Patrząc na wiek Jelcza, no to jednak są już problemy techniczne. Czasami może już nie wyruszyć i będzie problem, a taka nowa maszyna no to już wprowadza bardziej bezpieczeństwo.
Nowy sprzęt to nie tylko inwestycja w bezpieczeństwo, to również dowód zaufania i uznania dla tych, którzy każdego dnia są gotowi stanąć na straży życia i mienia mieszkańców Dobrodzienia i okolic.
Strażakom zwykle się życzy tyle samo powrotów, ile wyjazdów. Tego właśnie szczęścia, tej siły, tej opieki świętego Floriana, żeby ich przyprowadził do domu całych i zdrowych. No i oczywiście jak najmniejszej ilości tych wyjazdów, żeby to bezpieczeństwo mogło być zachowane, a jednocześnie, żeby nie musieli być zbytnio angażowani.
Uważam, że to wydarzenie jest bardzo ważne, bo nasza straż potrzebuje takiego wozu, żeby nasze miasto było bezpieczne.
Czekaliśmy na ten wóz dobre 3 lata od remontu. Ten remiza też została niedawno wyremontowana i dzięki temu czuję się tu bezpieczna.
Ten dzień na długo zapadnie w pamięci druhów i mieszkańców. Po miesiącach oczekiwań do Dobrodzienia przyjechał nowy samochód ratowniczo-gaśniczy. Sprzęt, który nie tylko wzmocni bezpieczeństwo, ale także doda dumy całej strażackiej rodzinie.